Okej, Netflix korzysta, mają prawa do Wieśka, więc je wykorzystują. Czemu nie? Więc pogadajmy teraz o nowym animowanym projekcie w tym uniwersum. The Witcher: Nightmare of the Wolf, czyli Wiedźmin Zmora Wilka. To animacja w reżyserii Kwana Lee Hana, który opowiada nam historię będącą w zasadzie prequelem dla znanych nam wydarzeń z książek czy gier o Geralcie w zasadzie. Tutaj oglądamy jego mistrza Vesemira, który za młodu, a w zasadzie nie muszę mówić, no ma jakąś tam przygodę, tak? Walczy z potworami, spotyka ciekawych, nieciekawych ludzi. Wiecie, no mamy taką po prostu opowieść wiedźmińską. I tak zupełnie w ciemno na starcie muszę powiedzieć, że okej, jestem na tak, lubię ten świat, mogę się założyć, że wy też lubicie ten świat. Czemu by nie? Szczególnie, że jak słyszę o tym, że ma coś powstać z tego uniwersum i tak myślę o tym biednym Geralcie, wiecie, który jest jakby tym takim zwykłym, jednym człowiekiem, no, wiedźminem z tego świata, <laughs> no, człowiekiem, chociaż jest bardziej ludzki niż większość ludzi. No to już tak na zasadzie tak jakbyśmy, wiecie, w Gwiezdnych Wojnach tylko o tym Luke'u Skywalkerze albo w czymś tam tylko. Jakby dobrze jest na chwilę wejść w ten bogaty świat, jakby z innej perspektywy, o innym bohaterze, w innych czasach, bo to dużo wcześniej się dzieje jednak, jakby Vesemir był młody, a oni się wolno starzeją przecież, więc jak już znamy go jako tego starego, no to musiało dużo minąć. No i jakby fajnie, że możemy właśnie tak odetchnąć od sagi, od tych wszystkich znanych nam historii i po prostu zobaczyć w tym świecie jakąś przygodę. I muszę powiedzieć, że wyszło im to nie najgorzej. Tylko że ja mam jakiś taki osobisty problem z tą animacją. No powiem wam zupełnie szczerze, że nie jestem fanem po prostu tego, jak ta kreska wygląda. To znaczy, nie wiem, czy to ma jakąś konkretną nazwę, czy to jest jakiś konkretny styl, bo nie jestem aż tak wkręcony w anime i animację, żeby, wiecie, tutaj się móc wymądrzać. Ale to akurat jak to wygląda, tak, no gdyby to nie był Wiedźmin, to po 2 minutach pewnie bym wyłączył stricte z jakiejś takiej mojej prywatnej, by to powiedzieć, takiego poczucia estetyki, gdzie coś mi tu po prostu nie gra. Tak jest, to jest dla mnie nieciekawe to, jak to wygląda. I w 100% moja subiektywna rzecz, też żeby nie było, że no nie jest jakiś paskudna ta kreska czy animacja, ale jakoś tak po prostu wolałbym obejrzeć Wiedźmina w innym stylu, wiecie? Jakoś po prostu, nie wiem, nie pasuje mi do tego tak, jak to tutaj wygląda. Natomiast oczywiście mogę to jakoś tam przeboleć i muszę powiedzieć, że sama historia już i to, o czym ten film, ta Zmora Wilka jest okej. Mamy trochę fajnych potworów. Mamy przede wszystkim film dla dorosłych, bo tutaj jest taka sieczka momentami, że byłem zaskoczony. Mówię, aha, czyli to jest taki Wiedźmin, Wiedźmin, tu się flaki leją na ekran i tak dalej. To jest tak na serio, więc spoko, czemu by nie. Natomiast jest dużo takich elementów, gdzie fajnie, że są potwory i to przeróżne kreacje. Fajnie, że mamy trochę magii, fajnie, że mamy trochę rozpierduchy i tak dalej.
Ale są takie momenty, gdzie naprawdę się zastanawiałem, czy to jest spójne w świecie Wiedźmina, bo na przykład wiemy, ci co z was oglądali, co maksował Vesemir. No, Igni napierdziela, jakby był jakimś Charizardem. Igni to po prostu, ja nie wiem, kto tak ogniem nawala, jakiś X-Men, kurna, jakiś X-Men, tak? W sensie, naprawdę, no, napierdziela promieniami z ręki takiego ognia, jakby ktoś, któryś z Wiedźminów normalnie potrafił rzucać, wiecie, że tam jakiś Geralt czy coś, to by nie używał miecza, bo by wszystko i jarał z 30 metrów na zasadzie jak Pyro, tak? To był w X-Menach Pyro? Whatever, człowiek władca ognia, taki prawdziwy, a nie, że mu się ogon fajczy, nie? Także to jest jakiś tam oczywiście, podejrzewam, jakaś decyzja artystyczna, żeby tak to wyglądało, ale muszę powiedzieć, że no, jak na to, że czytałem książki, grałem w gry, oglądałem serial, jeden, drugi, no to tak troszeczkę z tyłu głowy mam, wolę mniej czyjejś wizji artystycznej, a więcej spójności świata, nie? Wiecie, o co chodzi. Bo wiadomo, że każdy twórca, szczególnie w czymś takim jak animacja czy rysunek, ma prawo do jakiegoś tam lekkiego przesunięcia bariery, nie? Jakiejś tam swojej wizji, no ale nie, no jakby to Igni tutaj było dla mnie przesadzone. Plus spodziewałem się, że pojawią się jacyś ludzie, których możemy my kojarzyć, trochę takie cameos, jak byli młodsi, i ktoś tam się pojawia, jakiś elf, jakiś ten. I tak się zastanawiałem, czy tego potrzebowałem. Wiecie, to jest kolejny przykład, gdzie tak mówię, czy nie da się bez tych cameosów? Nie dałoby się w ogóle zamiast Vesemira, to jest moja taka trochę rzecz, że zamiast w ogóle Vesemira, którego znamy, nie moglibyśmy obejrzeć jakiejś historii, jakiegoś w ogóle nowego imienia, Wiedźmina na przykład ze szkoły, nie wiem, węża czy czegoś tam już. Jakoś tak, nie? Zamiast tego wałkować tego Geralta i tą szkołę Wilka i to Kaer Morhen i tak dalej, tak już trochę mi się zaczyna to powoli <laughs> nudzić, bo jest to tak, brakuje kreatywności po prostu w tych historiach, tylko wszystko jest bazujące na tej nostalgii. I no może nie jest najgorzej pod tym kątem, ale tak sobie myślałem oglądając tak, czy musieliśmy oglądać Vesemira? Nie mogliśmy obejrzeć jakiegoś zupełnie nowego Wiedźmina, który kiedyś przeżył jakąś przygodę w przeszłości, może w przyszłości, co za różnica, nie? W końcu to było właśnie fajne, to zawsze lubiłem czytając szczególnie opowiadania, a nie sagę, że jakby ten Geralt sam nawet nie było wiadomo, kiedy to się dzieje, w sensie, że te opowiadania mogły być tam, że o, poznał Jaskra, a w kolejnej historii, o, nie widziałem cię 10 lat, nie, no jakieś tam głupoty, wiecie, nie, że tam nie wiemy kiedy i tak dalej. Wiedźmin się też starzeje inaczej, więc to się, <laughs> opowiadania mogły się dziać tam na przestrzeni, nie wiem, dziesiątek lat. Pewnie ktoś to ma wykminione, ale mnie to nawet nie interesuje, bo właśnie mnie to bawiło. To jest taka po prostu jego przygoda. Gdzieś tam z życia, w jakimś miejscu. Nie ogólnoświatowy jakiś tam, wiecie, no, wojna światowa, tak, praktycznie jak z tym Nilfgaardem, tylko takie gdzieś coś, zastał jakiś miejscowy problem, tu pokonał potwora, tu poznał jakiegoś zwykłego człowieka z codziennym problemem, nie? Takie bardzo życiowe, takie niby jesteśmy W świecie gdzieś tam podobnym do Śródziemia, w sensie, no wiecie, no jakaś tam fantastyka, wiadomo, że buduje się na jakieś tam fundamenty, na jakimś wyobrażeniu. Taki, no coś w tą stronę. Wiadomo, że Sapkowski, jak wszyscy twórcy na Tolkienie się wychowali i jakby no bez niego by tego nie było. Ale nie mówimy właśnie o walce z Sauronem, tylko taki Wiedźmin rozwiązuje problem jakiegoś wieśniaka, <laughs> który, wiecie, no nie wiem, tam mu diabeł kradnie coś z pola, a przy okazji są rozkminy jakieś społeczne i tak dalej. I to mi się właśnie zawsze podobało, a tutaj znowu wchodzimy w takie, no to musiał być Vesemir, jest Kaer Morhen, jest takie... Mówię, tak nie potrzebowałem tego, no nie? Ta historia tak trochę, jakby wolałbym dwa kroki w stronę kreatywności, mniej w stronę odgrzewania kotleta, ale jest nie najgorzej, jest okej, ta historia działa. Mamy klasyczne też jakieś tam motywy, że świat jest zły, <laughs> że są ludzie, którzy, nie wiem, no nasz Wiedźmin komuś ufa, a nie powinien i tak dalej. Mamy też, muszę powiedzieć, że całkiem, to o czym nigdy nie myślałem, całkiem ciekawie wykreowaną tego postać, tego Vesemira, bo Vesemir mi i pewnie wam kojarzy się z książek czy z gier. Taki, jak wiecie, taki Dumbledore, Gandalf, no może nie aż tak stary, nie taki, wiecie, że broda do kolan, no ale taki stary, prawda, na zasadzie dobry wujek, nauczyciel. Tymczasem tutaj Vesemir jest takim playboyem, lovelasem, przystojniakiem, młodzieńcem, który tak nigdy o nim w ten sposób nie myślałem. <laughs> I to było nawet całkiem ciekawe, tak w sensie fajnie było go poznać. Szczególnie, że wewnątrz też tej historii on też ma swoje momenty, w których ktoś mu tam zarzuca, że jesteś tylko chciwy i pieniądze, głupi wiedźmin. On też ma takie momenty, że dostajemy flashback, bo on coś sobie przypomina i zaczyna sam myśleć o sobie i kim jest. No jakby okej, takie wiedźminowe rozkminy osobowościowe i o co chodzi w tym świecie i chciwość i ten, wszystko, no powiedzmy, że wiecie, że jakby nie najgorzej im to wychodzi. Ten scenariusz jest taki, no jest okej. Tylko no dla mnie to jest trochę taki zmarnowany potencjał. No, to jest takie powtarzające się, ale w sensie, no naprawdę można by zrobić z tego coś więcej, aczkolwiek można było też dużo bardziej spartolić. W ogóle rozkmina, bo też nie wiem, jak wy oglądacie, czy zamierzacie, czy oglądaliście już, ale zastanawiałem się, w jakim języku oglądać, bo Wiedźmin mi się oczywiście kojarzy z polskim, ale no tutaj jakby wyjściowo robią to Amerykanie, więc jakby animacja jest pod nich zrobiona, nie? I muszę wam powiedzieć, że oglądałem tak mniej więcej po 10 minut polski, angielski, polski, angielski, no tak, no, czemu nie? I jak dla mnie poziom jest podobny, chociaż chyba wolałem bardziej angielski i już jakąś tam drugą połowę już do końca obejrzałem po angielsku, nie? No ale to jest jakaś tam moja preferencja, wiecie, taka w stylu, no, porównywalne to było, więc szczególnie jeśli ktoś nie zna dobrze angielskiego, no to polska wersja jest jak najbardziej super, pasuje do świata Wiedźmina, bo to nasz Wiedźmin, <laughs> więc czemu nie?
No, to chyba tyle ode mnie. Także Wiesiek, Zmora Wilka, dostanie 6 na 10, jest okej, trochę jakoś tam indywidualnie mówię, mi troszeczkę nie pasuje, albo tak coś mi tak się gryzło z tym rodzajem tej kreski animacji. I tak jak mówię, no trochę wolałbym więcej jakiejś kreatywności, oryginalności, niż trochę takie więcej tego samego, co mamy i tak niby nie o Geralcie, ale w zasadzie no to Vesemir. Tak, wolałbym coś zupełnie nowego. No ale wiecie, no, to żebym coś wolał, to nie znaczy, że to jest złe. No to jest jakaś tam kwestia też mówię, no indywidualna. Jestem ciekaw zresztą waszych opinii. I co osoba, to opinia, jeśli chodzi o Wiedźmina, nie? W sensie, wiecie, tutaj naprawdę podejrzewam, że ktoś z was powie, że zajebiste w ogóle, oryginalne, że w tą stronę, a ktoś powie, nie, broń Boże, animację. Piszcie śmiało, jestem ciekaw, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.